Szanowni Państwo, po wielu latach starań z dumą i wzruszeniem mamy zaszczyt zaprezentować Państwu herb i flagę gminy Rzeczniów. Prezentacji dokona autor projektu Marcin Skalski-Truskolaski. Brawo, zapraszamy.
Witam Państwa. Nazywam się Marcin Skalski-Truskolaski i chciałem Państwu zaprezentować nasz, chciałem Państwu zaprezentować nasz nowy herb gminy Rzeczniów, który w języku heraldyki, który nazywamy blazonowaniem, opiszemy tak. W polu złotym krzyż karawakowy niebieski. Ten herb ma już swoją historię, ponieważ przez kilka lat z panem wójtem staraliśmy się o akceptację ministra właściwego do spraw administracji. Zmieniały się resorty, zmieniali się ministrowie, zmienił się trochę nasz herb, ponieważ najpierw było to pole złote, krzyż karawakowy niebieski i źródło. Ale ta źródło nie wzbudziło entuzjazmu Komisji Heraldycznej i pozostaliśmy przy krzyżu karawakowym. Proszę Państwa, krzyż karawakowy, który widnieje jako godło herbu gminy Rzeczniów, jest związany z tradycją Rzeczniowa. Wszyscy tutaj na pewno znamy ten krzyż, który jest w gminie na rozstaju dróg, który jest postawiony jako wotum w dziewiętnastym wieku, po roku osiemset trzydziestym, kiedy Rzeczniów uratował się od straszliwej zarazy, która wtedy dziesiątkowała ludność ziem polskich. Rzeczniów to zawdzięcza boskiej opiece i wspaniałym wodom, które na terenie gminy są, które na terenie gminy jest źródło rzeki Krępianki i to źródło ma swoje upamiętnienie również nie w herbie w tej chwili, ale we fladze. Widzimy tutaj banery. Baner jest odmianą flagi, którą wywieszamy przy specjalnie uroczystych okazjach, przy okazji festiwali, tak jak tutaj Festiwal Lansu.
Na budynkach i jest tutaj herb gminy w części czołowej i w części swobodnej żółto-niebieskie pasy nawiązujące do krajobrazu gminy, do właśnie tych wspaniałych wód, które swoją siecią oplatają ziemię gminy i barwa złota, którą jest bar-, która jest barwą rolniczej gminy i która symbolizuje zboże. Nie byłoby, proszę Państwa, tego projektu, gdyby nie państwo, gdyby nie inicjatywa wójta i inwencja i świadomość państwa, świadomość miejsca i tradycji, ponieważ odbył się w gminie taki konkurs, w którym wzięła udział młodzież rzeczniowska i mieszkańcy Rzeczniowa, również starsi, którzy w swoich projektach często właśnie wskazywali na ten podwójny krzyż, który upamiętniał gminę, upamiętniał to, że gmina uratowała się od zarazy. Spod tego krzyża przez wiele, wiele lat ruszały pielgrzymki do pobliskiego Ciepielowa, pielgrzymki dziękczynne, właśnie dziękujące Najwyższemu za opiekę. Za opiekę i od zarazy, i od wszystkich innych nieszczęść historycznych, które na szczęście nigdy Rzeczniowa nie nawiedzały i daj Panie Boże nawiedzać nie będą. Herb Rzeczniowa jest herbem nas wszystkich, jest herbem gminy, jest herbem wspólnoty i ten podwójny krzyż jest znanym na całym świecie bardzo potężnym symbolem, bardzo potężnym amuletem. Jest to krzyż podwójny, który swoje, swoje najdawniejsze początki ma jeszcze w starożytnym świecie Sumerów, bardzo dawno temu, a powszechny w Polsce stał się dzięki księżom jezuitom w siedemnastym wieku. Otóż jezuici pochodzą z Hiszpanii, ten zakon pochodzi z Hiszpanii, bardzo znany, zrośnięty z polską tradycją i księża jezuici krzyż karawakowy z miejscowości, z miasta Karawaka przynieśli go tu do Polski i my wszyscy dziękowaliśmy, nosząc takie krzyże karawakowe, takie małe miniaturki. Zawieszaliśmy je przez wieki na ołtarzach właśnie w podziękowaniu, że ominęła nas straszliwa zaraza. Kiedy przed komisją heraldyczną wskazywaliśmy na ten znak, najpierw komisja nie chciała tego uznać, ponieważ uznawała to za symbol zarazy. Nie, taki podwójny krzyż nie jest symbolem zarazy, jest symbolem zwycięstwa i opieki. Powiem jeszcze, jaka była historia początków tego krzyża w Hiszpanii. Dawno, dawno temu, w trzynastym wieku, a legenda podaje nawet dokładną datę, trzeciego maja tysiąc dwieście trzydziestego drugiego roku, kiedy to Karawakę zajął kalif Abu Zaid i zgarnął w niewolę wszystkich mieszkańców miasta, postanowił ich sprzedać. I najpierw dokonał takiej selekcji, kogo by tutaj drożej sprzedać. I znalazł księdza, Któremu powiedział, którego zapytał, czym się zajmujesz? Ksiądz odpowiedział, ja zajmuję się czynieniem ofiary, w której Chrystus ofiarowuje się na, za grzechy ludzi. To pokaż mi to, powiedział kalif. I przyniósł księdzu ornaty, wszystkie paramenta liturgiczne, które potrzebne były do mszy, zdobyte przez Maurów na Hiszpanach. Ale ksiądz powiedział, nie mogę uczynić ofiary, ponieważ nie ma krzyża. I wtedy pojawiły się dwa anioły niosące taki właśnie podwójny krzyż, właśnie taki, jaki widnieje w herbie Rzeczniowa. Kalif zobaczył cud, uwierzył, z całym dworem i wojskiem nawrócił się na wiarę Chrystusową, uwolnił mieszkańców i odtąd w herbie Karawaki widnieje też ten krzyż. A sława tego krzyża jest nie tylko w całym chrześcijaństwie, ale również bardzo ceniony przez innych wyznawców religii księgi, przez muzułmanów, również przez wyznawców judaizmu. Jest to taki symbol, który łączy i chroni od złego. I mam nadzieję, że będzie chronił i będzie zespalał gminę Rzeczniów, wszystkich mieszkańców we wspólnej pracy, we wspólnym rozwoju gminy, żebyśmy się co roku mogli wspaniale bawić na festiwalu Lansu, na którym i ja się też troszeczkę lansuję i życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego i serdecznie dziękuję wójtowi, serdecznie dziękuję radnym gminy za ich wytrwałość i dzielną pomoc w niełatwej procedurze uzgadniania herbu przed ministrem właściwym dla administracji. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękujemy.
Po zatwierdzeniu naszego projektu przez Komisję Heraldyczną przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji w Warszawie Rada Gminy Rzeczniów przyjęła nasze symbole, insygnia, weksylia gminy uchwałą Rady Gminy. Bardzo proszę na scenę panią wiceprzewodniczącą Rady Gminy, panią Teresę Hołod. Proszę o odczytanie uchwały.
Dobrze. Uchwała numer dwadzieścia dziewięć łamane przez sto osiem łamane przez dwa tysiące dwanaście Rady Gminy Rzeczniów z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwunastego roku w sprawie przyjęcia symboli i insygniów Gminy Rzeczniów. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt trzynasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden ze zmianami oraz artykułu trzy ustęp pierwszy i trzeci ustawy z dnia dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku o odznakach i mundurach, Dziennik Ustaw numer trzydzieści jeden pozycja sto trzydzieści ze zmianami, Rada Gminy Rzeczniów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy.
Przyjmuje się symbole i insygnia gminy Rzeczniów według wzorów określonych w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały, określającym opis wizerunku oraz próbki barw herbu, flagi, baneru, sztandaru, pieczęci wójta i przewodniczącego rady oraz łańcuchów wójta i przewodniczącego Rady Gminy. Paragraf drugi. Kserokopia decyzji ministra administracji i cyfryzacji oraz uchwały numer sto osiem myślnik tysiąc pięćset dwadzieścia pięć łamane przez O łamane przez dwa tysiące dwanaście Komisji Heraldycznej z dnia piątego października dwa tysiące dwunastego roku w sprawie projektów, symboli i insygniów gminy Rzeczniów stanowi załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Punkt pierwszy. Herb, flaga oraz baner gminy umieszczone będą w sali obrad Rady Gminy, w pomieszczeniach Urzędu Gminy oraz innych budynkach gminnych. Punkt drugi. Herb, flaga lub baner eksponowane będą z okazji publicznych uroczystości gminnych w miejscu ich odbywania oraz umieszczane w innych miejscach za zgodą Rady Gminy. Punkt trzeci. Herb umieszczany będzie na ceremonialnych drukach urzędowych przewodniczącego Rady oraz wójta. Paragraf czwarty. Herb gminy może być używany na przedmiotach przeznaczonych do celów handlowych i reklamowych wyłącznie za zgodą Rady Gminy Rzeczniów lub upoważnionych przez nią organów. Paragraf piąty. W przyszłości wyobrażenie herbu gminy Rzeczniów może być wprowadzane na inne pieczęcie instytucji samorządowych tylko w trybie odrębnej uchwały. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rzeczniów. Paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisał przewodniczący Rady Gminy Rzeczniów Leszek Sylwester Feryniec. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również panu heraldykowi, panu Marcinowi Skalskiemu-Truskolaskiemu, który cierpliwie znosił różnego rodzaju problemy, niecierpliwości Komisji Heraldycznej w Warszawie. I ja wiem, że to kosztowało i pana heraldyka, jak również nasze władze gminne wiele również cierpliwości. Dziękuję tym bardziej.
Jeszcze należy mi się wyjaśnienie dla Państwa, dlaczego jestem tak, a nie inaczej ubrany. Wszyscy mnie tutaj kojarzą z Kmicicem, z trylogią, ze szlachtą. Jestem ubrany w kontusz. To, co jest na wierzchu, to jest kontusz. To, co są rękawy, strój spodni, to jest żupan. No i czapka z piórami, szabla karabela. Ale proszę Państwa, podkreślam, to nie jest strój szlachecki li tylko. To jest nasz polski ubiór narodowy, do którego noszenia w dni może nie tak upalne, ale uroczyste, wszystkich bardzo serdecznie zachęcam.
Szanowni Państwo, niech ten herb, który przyjęliśmy uchwałą Rady Gminy i staraniem naszego pana heraldyka, staraniem innych osób, które brały udział w konkursie na opracowanie projektu herbu, niech ten herb nas zbliża, niech nas jednoczy, niech nam uświadamia, że mamy swoją małą ojczyznę, która zaoferowała nam życie tutaj, właśnie w tym miejscu. Starajmy się żyć w naszej gminie tak, by życie było piękne, pełne radości, wzajemnego szacunku dla nas i dla tej ziemi. Teraz zapraszam na scenę radnego Sejmiku Mazowieckiego, pana Zbigniewa Gołąbka, przedstawiciela również pana marszałka.
Panie wójcie, panie przewodniczący, panie starosto, zacni goście zaproszeni według wymienionych tytułów honorów i godności, szanowni państwo, mam zaszczyt w imieniu marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika i wicemarszałka Leszka Ruszczyka przede wszystkim pogratulować samorządowi gminy Rzeczniów faktu dostąpienia do tych godnych liderów w województwie mazowieckim, którzy posiadają herb i swoją flagę. Na to złożyła się wielka praca wielu pokoleń mieszkańców tej gminy. To słusznie nawiązujecie do chlubnych tradycji patriotycznych, ale również kształtujecie właściwie nawyki młodego pokolenia. Bowiem takie imprezy jak dzisiejsza mają również tak ważne znaczenie, bowiem wzbogacają osobowość, integrują ludzi i promują również społeczność lokalną, promują władze, które są dobrymi gospodarzami, ale również tych, którzy mądrze i dobrze czynią, sponsorując takie imprezy. To bardzo ważne, że zarówno flaga, jak, jak i herb będzie jednoczył społeczność lokalną wokół spraw najważniejszych, tych, które mają wpływ na rozwój, na pomyślność. Stąd też pozwólcie, że chciałbym przekazać w imieniu samorządu województwa gratulacje z tego tytułu, podziękowania za współpracę. Prosiłbym również o przyjęcie deklaracji nas, z naszej strony wymienionych osób, wsparcia również waszych działań. Efekty tego niektórym są znane, niektórym będą w przyszłości, ale jedno jest pewne, że we współdziałaniu można więcej znacznie zrobić dla małej ojczyzny. To ma ważne znaczenie, które zapisuje się złotymi zgłoskami w życiu społeczności nie tylko gminy Rzeczniów, ale również pięknej ziemi, także bliskiej mnie ziemi lipskiej. Serdecznie gratuluję Wam, drodzy samorządowcy, życzę społecznego, należnego uznania. Wszystkim Państwu życzę miłej zabawy, życzę miłych, niezapomnianych wrażeń, a na co dzień więcej powodów do radości, dumy i satysfakcji.
Życzę również pomyślności wszystkim mieszkańcom i rozwoju pod dobrym kierownictwem samorządowym, ale również i duchowym. I zobaczcie, jak dużo macie przyjaciół. A przyjaciół poznaje się zawsze w potrzebie, poznaje się w służbie, często samorządowej, strażackiej, jak się nie, nie, tutaj z licznymi ludźmi spotykamy, podejmując odpowiedni wysiłek i działanie. To dzisiaj ci, którzy są i w swoich środowiskach, ale również dzisiaj na rzecz tej gminy wszyscy jesteśmy przyjaciółmi, stąd też cieszymy się, że możemy razem z wami świętować. Chwała samorządowcom, chwała tym, którzy mądrze i dobrze zrobili, przyczyniając się do tego, że gmina Rzeczniów ma herb i swoją flagę. Chwała wszystkim zgromadzonym. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, kłaniam się jak tylko potrafię. Dziękuję za uwagę.
Na razie jeszcze nisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój bar. Na razie jeszcze nisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój bar. Ja nie jestem
Dobra.